Siemaneczko, jestem Maksymalny 77, a to jest kolejny odcinek z GTA 5 na moim kanale. Dobra, bierzemy to. Chwilę tylko się ubiorę i dokończę to, co chciałem powiedzieć. Jesteśmy ponownie w wyścigach, to są wyścigi kaskaderskie, ale Uncle Rocket, którego możecie kojarzyć z napadu i z jeszcze jednego odcinka, bądź z serii z Ylands, Mniszek 20, to jest ta sama osoba. Podsunął mi bardzo fajny pomysł z tym, żeby po prostu nagrać jakiś kolejny napadzik we wtorek. Wychodzi nowe DLC, więc myślę, że z tego będzie odcinek. Mam nadzieję przynajmniej. Okej, dobra, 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 patrzcie jak pięknie, patrzcie. Piękny start. Wow, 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 jak mnie przekrzywiło. Ja mam dym aerodynamiczny, jak wystartował tamten gość. No nie! Stanty mnie uczą życia na dzielni. Tak to się robi. Okej. Po małej, po małej, po małej, po małej. Dobrze, gościu wypadł. Aha, u mnie on, ale on ma lagi. Nie! Nie, nie doleciałem! Nie! Jedź! I jak coś, to są wyścigi z transformacją, więc jak teraz widzicie, mamy łódeczkę. A raczej tego fajnego kłada chyba. To jest kład? Tak, to jest kład chyba. Który po prostu zamienia się w albo łódkę taką małą, albo kłada. W ogóle chciałbym sobie kupić dużo pojazdów. W miarę sporo kasy mam. A teraz nie widać. <laughs> W ogóle dwóch naraz wyprzedziłem. Tak to się robi. Tak to się robi, dobra. Kiedy jakiś ląd będzie czy coś, bo tak chciałbym trochę... Kurczę, dym aerodynamiczny mam. Czemu ja zawsze muszę dawać, a nikt mi nie daje? To nie jest fair, to nie jest uczciwe. No. <laughs> Dobra, gonimy jak na razie. Cała tutaj czołówka jest przede mną, więc na spokojnie pierwsze miejsce jest do zrobienia. Ktoś nie umie włączyć trybu do normalnej jazdy. Ten gościu ma ogromne lagi, więc ja wolę się z nim nie spotkać. Tak jak właśnie to zrobiliśmy. Jak na razie pierwsze miejsce dla mnie, ale to się zaraz wszystko może w bardzo ekspresowym tempie zmienić. Weź to, zalicz już. Dobra.
Kolejny punkcik zdobyty. Tutaj kolejny. Goni mnie ten pomarańczowy gościu, ja się go boję. Zasłaniasz mi kamerę. No nie! Nie goń mnie. Odczep się. On ma lagi ogromne, jak ja nie lubię, jak ktoś za mną leci tak w ogon, w ogon i jeszcze zdaję sobie sprawę z tego, że on zaraz może przeteleportować mi się przed nos. Ej, gościu, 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 gościu. Zobaczcie, co się z nim dzieje! Jak nim telepie! Jak nim rzuca! Jaki on ma ping? 14 tysięcy? Jak nim telepie! Pięknie, pięknie, pięknie. Właśnie taki manewr chciałem zrobić. Ustawmy się prosto, żeby jak najlepiej wylądować. Dobra, ładnie. Ładnie! Pomarańczowy wylądował na dachu! Pomarańczowy wylądował na dachu. I właśnie chyba wybuchł. Ja daję dym aerodynamiczny, nie jadę tak, żeby go wypchnąć. Nie chcę tak jechać. I tak też nie będę jechał. Wow, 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 wow. Przepraszam, nie tak chciałem pojechać. Nie! Dobra, zasłużyłem, nie chciałem tak pojechać. Kara, karma wraca. Tutaj akurat to nie było oczywiście specjalnie. Ale no jednak tak zrobiłem. Dobra, dobra, jedziemy. Teraz pięknie, pięknie, nie wiem gdzie lecieć. Dobra, lecimy, lecimy, jest dobrze, jest dobrze. Pięknie, fenomenalne wyścigi. <laughs> Nie, dobra, lecimy dalej. Teraz motocykle ponownie, ktoś na mnie wylądował. Teraz zamiana w motocykl, prawie bym wyleciał z toru, ale na całe szczęście udało się. Udało się utrzymać motocykl i prędkość. Ktoś chyba przeleciał nad punktem, coś mi się wydaje. Ej, nie przeleciał nad punktem, co za cheater. Dobra, nieważne, wyprzedzamy go, wyprzedzamy. I teraz zaczynamy drugie okrążenie na 3. Będzie ciekawie, będzie ciekawie, tyle wiem. Nie, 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 o jeny. Chyba nie zdążę. Nie, nie wierzę. Prawie się utrzymałem, prawie się utrzymałem. Prawie się utrzymałem, ale... Aj, tutaj nie trzeba było robić tego magicznego trickersa. Aj, byłem trzeci, jestem ósmy. Nauka na przyszłość, Max. Nie rób jakichś dziwnych koziołków, matołków w powietrzu, tylko jedź normalnie jak człowiek. A, stanty, stanty, to jest wszystko przez stanty. Mam takie odruchy dziwne.
Dobra. Teraz lądowanko. Przelatujemy nad nim i chyba walimy głową. Nie, nie walimy głową o sufit. Jedziemy dalej, na spokojnie, goniąc całą stawkę, która jedzie przede mną. Ja lubię tą łódeczką jechać, więc mam nadzieję, że uda mi się ich jak najszybciej dogonić, nie zdejmując kompletnie z gazu niczym na żużlu. Oczywiście na żużlu czasami trzeba zdjąć z gazu, ale jak nie ma takiej potrzeby, to się nie zdejmuje. Więc lecimy. Lecimy, lecimy. Goni mnie gościu, nad którym niedawno przeleciałem. Oni tam się ścigają. Ogólnie cała stawka te podium top 3 trochę uciekło, ale na spokojnie trzecie miejsce mogę jeszcze zdobyć, jeżeli nie będę jechał jak totalny bezmózg. Tak jak do tej pory to <laughs> robiłem, to będzie dobrze. Już widzę tą czwórkę, która jest w miarę blisko siebie. Najgorsze jest to, że oni się napędzają. Oni mają dym aerodynamiczny, ja go nie posiadam. I to jest największy problem. Mam nadzieję, że oni tam się tymi samolotami zderzą czy coś. Dobra. Jest ktoś wybuchł. Oczywiście szkoda, ale <laughs> ja będę miał za to łatwiej. Dwóch się rozbiło. Dwóch się rozbiło. Ja lecę spokojnie. Bokiem teraz. Chyba wszyscy mamy te same samoloty, więc tutaj nie ma, że ktoś ma lepszy, ktoś ma gorszy. Po prostu tutaj liczy się skill. Siup. Teraz trochę mniej mówię, ponieważ skupienie, trzeba ich gonić. A poza tym tutaj są takie trochę... Chcę tak jak najbliżej krawędzi się trzymać, żeby jak najbardziej nadrabiać. Wow, dobra, ponownie bardzo blisko, ale udało mi się z tego wyjść.
Patrzcie, nadgoniłem prawie całą stawkę. Dobra, chwila skupienia. I Max nie gra jak noob. <laughs> Chociaż tyle, chociaż tyle. Okej. Biały się tutaj wywalił. Szóste miejsce. Temu samochodowi bardzo ucieka tyłek. To jest bardzo niefajne w tym pojeździe. No chodź, chodź. Ten moment na spokojnie pamiętam. Ktoś się wywalił albo wysadził, nie wiem. Dobra, piąte miejsce. Piąte miejsce. Mają gorsze motocykle, są wolniejsze. Mam szansę. Tym razem już nie robię dzikich unga-bunga na motocyklu. Tylko jadę jak człowiek. Max, teraz nic nie zrób dziwnego. O, ładnie, ładnie mnie wyprzedzili. Dobra, dobra, teraz ja ich ładnie wyprzedziłem. Dobra, gonimy, gonimy, gonimy. Mogę być jeszcze nawet drugi, słuchajcie. To wcale nie jest powiedziane, że nie. Bo raczej pierwszy już nie będę. Ale drugi na spokojnie mogę. O. Myślałem, że już przelecę na dach, ale jednak na całe szczęście nie. Dobra, druga pozycja, czy nie? Druga pozycja, uwaga, ale comeback! Chyba z ósmej na drugą. Tam jedzie pierwsza? Wow, ale tutaj wyścig będzie jeszcze zacięty. Dobra, nie wiem, które... Trzecie okrążenie, dobra. Tylko żeby teraz jak totalny noob nie kliknąć E, bo wtedy się zatopię i będzie słabo. Wyścigi dwóch białych. Nie wiem, czy to motorówka jest. To jest motorówka, tak, to jest motorówka, Max, to jest motorówka. Na spokojnie teraz siup, włączamy podwozie i lecimy do przodu. Jedziemy jak najszybciej się da. Teraz samolot, przemiana w samolot, dokładnie tak. Czy to jest ten gościu na pierwszym miejscu, który ma 4 miliony pingu? Chyba tak.
Teraz, żeby się nie zderzyć. Ja wolę przez chwilę być czwarty. Ja wolę być przez chwilę czwarty, stracić na chwilę pozycję. Oni się mogą zderzyć w powietrzu. I ja znowu będę drugi. Tutaj nie ma reguły. Naprawdę lecimy wszyscy bardzo blisko siebie, więc tutaj zaraz do wypadku może dojść bardzo nieprzyjemnego i niechcianego. Dobra, dobra, dobra. O, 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 widzieliście? Dotknęli się już, dotknęli się już. Tutaj każdy chce walczyć o jak najlepszą pozycję. Teraz mnie biały podleciał. Jak najmniej skręcania, jak najwięcej lecenia prosto. Chociaż nie wiem, czy w GTA aż tak to daje jakiś skutek, ale myślę, że daje. Chociaż biały ładnie poleciał teraz, więc... Ponownie! Ja jestem jakiś dzisiaj dziwny. Jak ja lecę, jak ja w ogóle ani razu jeszcze nie zahaczyłem skrzydłem o tą ściankę. Dobra, nieważne, lecimy po pierwsze miejsce. Jak na razie trzeci gostek się wywala. Ja lecę po pierwszą pozycję! Co tu się dzieje? Jestem pierwszy! Jestem pierwszy po tak ogromnej stracie. Jadę pierwszy, znów jestem trzeci. W tym momencie straciłem pozycję. Ajajaj, zawinęło mnie, zawinęło mnie. Najgorzej, jak mogłem sobie to wyobrazić. Tutaj jeszcze żółty stracił panowanie nad samochodem, więc mam szansę jeszcze zdobyć nawet pierwszą pozycję. Nie jest tutaj powiedziane, że nie. Trzeba tylko gonić i się nie poddawać. To jest najważniejsze w tym momencie. Dym aerodynamiczny. Czy teraz uda mi się jeszcze napędzić? Jakie oni mają motocykle? To jest ważne. Wszyscy mamy takie same. Teraz kto będzie najszybszy? Ja wychodzę w tym momencie na prowadzenie chyba. Czy tak będzie, czy tak nie będzie? Jednak jestem znowu trzeci. W tym momencie wychodzę znowu na prowadzenie. Ścigam się do ostatnich metrów. Meta! Meta! Czy się uda? Wygrałem. Oh yeah, boy! <laughs> Wyszło, to wyszło. Ale comeback. Mam nadzieję, że nikt nie... Tak, wygrana. O naprawdę 200. Tak naprawdę dwie dziesiętne. Ponad dwie dziesiętne. O, GG. To było GG.
O, naprawdę. Naprawdę gratulacje dla wszystkich z tej stawki. Nikt nie pojechał w tym wyścigu chyba źle. Z wszystkimi, którymi się ścigałem, było idealnie, identycznie może nie, ale idealnie. Naprawdę, takiego wyścigu emocjonującego dawno nie jechałem. I czemu ja nie dostałem żadnego wynagrodzenia? Dzięki Rockstar nie dostałem żadnego. A nie, 73 tysiące zarobione. Piękna walka. A w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z WOTA, Fima, Minecrafta, Ylands, czy jeszcze innych serii na moim kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.